Elo wszystkim, z tej strony Lisek jedenaście. Ten odcinek był już nagrany, ale niestety przepadł ze względu na zmienienie... na zmianę... o, części w kompie. Więc powtarzamy sobie poziom jeszcze raz. No, jak widzicie, poziom jest zrobiony, nie?
Tu nie wolno wchodzić! Pokaż przepustkę!
A, spierdalaj. I biegiem! Muzykę zjebało chyba. A nie, jednak jest cały git.
Bogaming znak podkreślenia P L.
<laughs>
S. Albo zmienić nie na Dragona nazwisko, tylko Sebastian Smith.
Czemu Sebastian Smith? Nie, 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 nie! No i mnie przejechał. Kurwa mać. Przynajmniej teraz wiem, co robić i jakby co.
Tu nie wolno wchodzić!
To było. I biegiem.
Bogaming znak podkreślenia P L. S. Jestem w Stanach i temu.
Biegnij! Nie, kurwa! Niech spierdala.
Bogaming znak podkreślenia P L. S. Biegnij Lisek, bo cię obeliżę.
E. A, tutaj trzeba ognia, jak dobrze pamiętam. Ała!
Polgaming znak podkreślenia P L. S. Wybuchłeś jak na masle.
Tu jest dodatkowy poziom, ale nie będziemy go robić, bo dla nas liczy się fabuła. Tutaj potrzeba ognia. Nie, kurwa! Nienawidzę spadać. Obiecuję, nienawidzę spadać.
Polgaming znak podkreślenia P L. S. Tak poleciał w dół.
A, tutaj były chyba znajdźki, których już tu nie ma. Bo zebrałem.
Polgaming znak podkreślenia P L. S. I dół, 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 i dół.
O nie, zaczyna się, kurwa. Dobra. Mhm. Jak dobrze pamiętam, do góry to jest chyba... Nic? Tak, nic. No do na dół! No, powtórka, kurwa. I tu jest litera K, jak dobrze pamiętam, której nie zebrałem.
Polgaming znak podkreślenia P L. S.
O kurwa!
To jest twoja motywacja na niespadanie i dół, i dół.
No, bardziej będę spadał, kurwa, jak będziecie robić. Raczej mówcie do góry, do góry, do góry. To będę wiedział, że kurwa skakać.
Polgaming znak podkreślenia P L. S. I dół, i dół.
Ała!
Polgaming znak podkreślenia P L. S.
I mamy K! Mamy sto procent poziomu, zajebiście. No kurwa, zbij tego dzwona. No.
Nie, kurwa! Czemu się nie łapałeś? Kurwa! No. A! Kurwa! <laughs>
Polgaming znak podkreślenia P L. S. I dół, i dół, i górę, i górę, i dół, i dół, i górę, i górę, a może taka i dół, i dół, i górę, i górę, i dół, i dół, i górę, i górę.
Dobra. Dodatkowe życie. Dziękuję. Cześć, grab. Wypierdalaj. Uaa!
Polgaming znak podkreślenia P L. S. Zostaw mięso. Polgaming znak podkreślenia P L. S. Z owocami morza zostaw.
Nie.
Polgaming znak podkreślenia P L. S. Bokser Lisek Kangurek Tekwenda Wojewódzka.
A, kurwa! Żeby nie było, tu jest tylko znajdźka. Dlatego się tutaj cofłem.
Niedawno tu był. Na to wygląda, idź dalej. Może go złapiesz. Jasne, już lecę.
Seriously?
Kurwa, cofnąłem się.
Organik znak podkreślenia P L.
Ja pierdolę. Czyli jednak tam.
Jednej fali wytrzymałem zero przecinek pięćdziesiąt minut.
A, tu, dobra. Aha, zaczyna się. Biegnij, kurwa! Jest! Trafiłem, kurwa! Hopla! Kurwa, nie bij, tylko skacz, debilu! Kretyn. A! Czy ja skoczyłem na płycie wody znowu? A. <laughs> Tak, kurwa, pięknie. Ja i lamy z tamta. O, Art, to co ty robisz? Dobrze, że zdążyłem. <laughs> Jak możesz nie trafiać w trampolinę? Ała. O kurwa! <laughs> Ja pierdolę! Hopla. A, za wcześnie! No co? Kurwa, wcześniej szło mi tak bardzo dobrze, że głowa boli. Co jest? Co ze mną jest? Kurwa!
Hopla. Nie! Kurwa, bym się przeżegnał.
Bogami znak podkreślenia P L. S.
I się przeżegnałem.
Matura minus dziesięć tysięcy. Bogami znak podkreślenia P L.
Nie udawaj zielonego.
S. X D.
Jest, kurwa, udało się. Nie! Mój checkpoint!
Hmm. To wygląda na gabinet kierownika. Może on mógłby mi pomóc.
Bogami znak podkreślenia P L. S. Skacz do wody, będziesz patrząco ognista ziemia.
Ogień. Ła! Ła!
Potrzebuję kasować.
Wygrałem! Stąd nie ma ucieczki, ty!
<laughs> I cały poziom, dziękuję. No i na tym żeśmy się zatrzymali, nie? Chuj, że będzie krótszy odcinek, ale chuj. Ja was żegnam, na razie i cześć. Do następnego odcinka.